What do you crave? You make me.
Cześć, cześć, witajcie, ja jestem Vuhaj, a to jest Defiance, FPS MMO, który może wam przypominać trochę Firefalla pod tym względem, dlatego że zarówno strzelamy, jak i mamy tutaj ogromny, otwarty świat. Co wyróżnia tą produkcję od takiego Firefalla, którego wcześniej pokazywałem? Otóż to, że gra jest połączona z serialem o tym samym tytule, o ile pamiętam. I zarówno serial ma wpływ na samą fabułę w grze, jak i fabuła w grze ma wpływ na serial. Także obydwie społeczności, obydwa media się nawzajem przenikają. Mamy tutaj historię oczywiście Ziemi. W tym momencie jesteśmy w San Francisco. Po kataklizmie, a raczej inwazji obcych i zakażeniu tych obcych Ziemi. Skażeniu swoim, nie wiem, materią organiczną, można to tak nazwać. I trwa właśnie wojna i ja tutaj wybrałem klasę, można by powiedzieć, ze strzelbą, nie wiem jak to nazwać, to jest Outlaw, czyli poza prawem taka klasa. Mamy jeszcze klasę żołnierza i paru innych, oni przede wszystkim na przykład snajperką się posługują i tak dalej. Ja oczywiście mam tą snajperkę, sobie wybrałem, to tak wygląda. Nie mam zooma. Zoom pewnie jest w drzewku umiejętności do zdobycia. Posiadamy różne statystyki, boosty do naszych postaci, które oczywiście będzie można sobie <laughs> zakupić. Tutaj jest właśnie nasze drzewko. Każda umiejętność posiada jeszcze stopień jakiś. Ja w tym momencie nie widzę, żebym mógł wykorzystać sobie jakieś punkty do tego, aby ulepszać swoje drzewko. A, jeszcze chyba nie skończyłem. Oprócz tego drzewka posiadamy jakieś modyfikacje. Tutaj sobie zmieniamy naszą broń, tarczę, może mamy wehikuł, za chwilę go pokażę, granaty oraz różne dodatki i tak dalej. Możemy grać w koopie lub samemu, jeżeli ktoś chce. Możemy zmienić nasze ubranie, oczywiście pewnie za pieniądze, a nie tylko za, nie wiem, pieniądze z gry zwykłe takie, growe. Dobra, tutaj właśnie ktoś sobie wysiadł ze swojego pojazdu. Pojazdy są różne. Zróbmy może jakiegoś questa pobocznego, żeby nie było.
There's a mission I need completed, but it's no job for a soldier. It demands someone with your Level of, well, recklessness.
No i tam się nam pokazał quest.
Put our objective on the map. Let's go.
O, ta postać, która przed chwilą się pojawiała i nazywała się Ego, to jest jakby nasz wszczep, który nam mówi różne rzeczy i wprowadził oczywiście nas w fabułę gry. Nie będę wam pokazywał wątków fabularnych. I jeszcze o samej grze, to jest obecnie ostatnia beta, przynajmniej tak twórcy tutaj reklamują i na szczęście udało mi się dostać wreszcie, bo już wcześniej próbowałem. Zdarzają się różne głupie błędy, to są właśnie przeciwnicy. Muszę zmienić broń. To jest strzelba, ona nie jest taka fajna. To jest moja umiejętność. O tak zabijam moich przeciwników. Biegnę. No i zabity. Czy są jeszcze jacyś? Tu musimy coś zdobyć, tak? O jeny. I skanujemy? Nie. Bo miałem ostatnio
I'm not easily impressed, but I'll fess up to it on this one.
taką misję, gdzie trzeba było skanować.
You have acquired a weapon mod. You can use it to personalize your equipment.
O, ma? No, zabijmy ich może. O, tarcza nam się już kończy, wtedy tak miga dziwnie. Dobra. Sprawdźmy może sobie jakąś inną misję poboczną. Może tą. Ja ją sobie zaznaczę tutaj. Nie, ja nie zginę. Mówię wam. Pomogę mu. No. No i dostaliśmy punkty. Miałem ostatnio takiego śmiesznego buga, który po tym jak wchodził boss, to po prostu zapadałem się pod ziemię. Na szczęście ustałem przy bossie jak ginął, można to tak nazwać.
I have some stuff that needs done, but unfortunately it's outside of the Earth Republic's authority.
I się udało po prostu zaliczyć tego questa, pomimo tego, że już dwa razy wcześniej go próbowałem zrobić.
I need to gather some information.
Za każdym razem to samo było. Dobra, idziemy robić dalej. Jak widzicie, nawet tego nie czytam, co tutaj jest napisane. Nie wiem, może to źle, ale no jakoś mi się nie chce tego czytać. Nie uważam tego za jakieś tam ważne elementy, dlatego że... O, zniknął jeden punkt. Dlatego, że to nie jest quest główny. A questy główne mogą być ciekawe. Okraszone są różnymi przerywnikami filmowymi, jakimiś dialogami, czasem sucharami. O, jeszcze tutaj 70 metrów, 40, to idziemy tu.
Na razie nic to nie wyskoczyło, ale często się pojawiają przeciwnicy. No, ciężarówka się tutaj robi. O, w mordę, jesza. O, widzicie? Jestem pod mapą. No i spadam. W tym momencie nie mam innego wyjścia. Muszę spaść. I tak się dzieje u mnie dosyć często ostatnio, no. To jest akurat przez weekend, ale to już nieraz mi się zdarzyło, że właśnie wpadłem pod mapę, używając głupich tych perków, czy jak to tam nazwać, mocy. Tutaj możemy sobie doładować amunicję. Takie rzeczy są rozstawione po mapie, tak żeby ułatwić grę graczom. Pojazdy nie kolidują ze sobą, więc mamy dużo łatwiej. Weźmy może samochodzik. I to jest bardzo dobre rozwiązanie, które już było w PlanetSide, czyli przeciwnicy nam, a raczej inni gracze nam nie zabierają naszych pojazdów. A jeździ się przyjemnie. Wow, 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 wow. Nie, to jest pojazd growy, że tak powiem. Czyli niestety się stykają. No jedź. Proszę. Do wyboru mamy tutaj dwie frakcje, można powiedzieć dwie rasy, czyli ludzi i Wotan, o ile pamiętam. Ktoś, kto się zna na tym uniwersum, to może mnie zabić po prostu. O ile można nazwać uniwersum, nie wiem, czy ten serial już jest, czy on dopiero będzie. Tak. A on do mnie strzela? Ach, tam walić go. Ja się tym nie interesowałem serialem, więc tutaj mogę zlamić. Bardzo ładnie jedziemy. O! Hamuje strasznie szybko, więc trzeba uważać. O, to jest bardzo ciekawe. Jakby mnie teraz trafił, to by przerwało ładowanie.
Excellent job. Glad you're on our side.
Co się nie zdarza dosyć często. Dobra, za krytyczne jest więcej punktów. Puśćmy mu. Widzicie? I to jest dodatkowa umiejętność. Czyli mogę się teleportować do moich duszków.
Aha. Przeciwnicy oczywiście tutaj są dosyć słabi pod tym względem, że mają głupią inteligencję. O! No. Jednak się udało. Ale tam z dołu ktoś szedł, nie? Dobra, pokażę wam może jeszcze snajperkę. No, dosyć szybko się załatwia sprawę snajperką. To by było na tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o Defiance. Gra może nie jest jakaś wybitna, ale połączenie serialu z grą jest dosyć ciekawym zabiegiem oraz to, że możemy sobie pograć z innymi graczami. Jeżeli kogoś nie przekonał Firefall swoją cukierkowatością oraz też postapokaliptycznością, to można się nieźle tutaj pobawić. Dziękuję za uwagę. Cześć.